Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Jak widzicie, bez makijażu, a to oznacza, że będziemy testować nowe kosmetyki i jest to bardzo interesująca kolekcja, dlatego że dzisiaj będę testować kolekcję Bell we współpracy z Peachy. Jest to dziewczyna, która ma na imię Martyna i ona przede wszystkim zajmuje się em, takimi materiałami pielęgnacyjnymi, więc już teraz możecie spodziewać się, że to nie będą takie kosmetyki typowo do makijażu, ale będziemy mieć tutaj jeszcze dodatek pielęgnacji, więc jeżeli jesteście zainteresowani testem, to zapraszam Was do oglądania dalej. Ja oczywiście bardzo mocno gratuluję Martynie i wyobrażam sobie, jakie to musiało być marzenie, żeby wejść i uczucie, żeby wejść do Hebe i zobaczyć swoje kosmetyki, bo są one dostępne stacjonarnie w Hebe już od pierwszego dnia, jak tylko Bell i Martyna ogłosiły, ogłosili tą współpracę. Ja kupiłam prawie wszystko. Nie zdecydowałam się na żel do brwi, który kosztuje trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dlatego że nigdzie nie mogłam znaleźć informacji, czy jest to żel typu laminator, czy taki lekko utrwalający brwi, a i przez to, że jednak jest to taka współpraca na pograniczu makijażu i pielęgnacji, to bałam się, że będzie to bardziej taki lekki żel, dlatego nie zdecydowałam się go kupić. Nie kupiłam też rozświetlacza, który kosztuje czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, dlatego że swatchując go po prostu okazało się, że on jest dla mnie za ciemny, natomiast sama konsystencja i sam wygląd, kolor rozświetlacza bardzo mi się podobał, więc jeżeli jesteście ciemniejsze, to na pewno bym się nim zainteresowała. No i oczywiście właśnie w Bell mamy normalnie testery, więc wszystko możecie sobie pomacać i sprawdzić, czy to są kolory, które Wam odpowiadają. I ostatnia rzecz, której nie wzięłam, to były cienie do powiek, takie metalizująco-brokatowe, w sumie brokatowe nie, ale takie metalizująco-perłowe za trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, dlatego że to po prostu jest rodzaj produktu, którego ja kompletnie nie używam i wiem, że po prostu one by mi się na pewno nie spodobały, natomiast pozostałe kosmetyki kupiłam i przechodzimy już do testu. Pierwsza rzecz, która w ogóle jest już wyprzedana, to jest maska do ust z S P F-em pięćdziesiąt. On normalnie, ona normalnie kosztuje trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest maska w takiej formie po prostu takiego grubszego błyszczyka. No i niestety nie jest to produkt, który mi się spodobał ze względu na kolor. Dlatego, że ja myślałam, że to po prostu będzie maska coś jak Laneige, coś jak ten balsam z A A, czyli produkt, który nie będzie miał koloru. A niestety on ma i on jest dosyć mocno widoczny, jest to dosyć mocny właśnie taki różowy kolor. Teraz jak możecie zobaczyć, no tak on wygląda na ustach i to kompletnie nie jest kolor dostosowany pode mnie. Nie mogę go nałożyć na siłownię, nie mogę go nałożyć do spania, na co dzień też raczej nie, bo po prostu kolor mi nie odpowiada. Natomiast jeżeli chodzi o samą formułę, to ona już mi się podoba, dlatego że on jest gęsty, jest lekko olejowy, jest odżywczy, jest nawilżający, więc jeżeli ten kolor Wam nie przeszkadza, albo nawet Wam się podoba, no to jasne. Jak będzie dostępny, albo jak znajdziecie go stacjonarnie, to polecam, ale no niestety dla mnie ten kolor kompletnie nie siedzi i przez to no, nie będę go używać. Kolejna rzecz to maskara, więc dosyć ciekawy produkt, jeżeli chodzi o wypuszczanie go w takiej kolekcji influencerskiej i on kosztuje trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to maskara pogrubiająca według producenta, natomiast jeżeli chodzi o moje rzęsy, no to ona się <laughs> nie sprawdziła, dlatego że ona bardzo ładnie rozdziela rzęsy, wydłuża je, ale kompletnie ich nie pogrubia, przez co no, te rzęsy po wytuszowaniu wyglądają naprawdę moim zdaniem średnio. Muszę później jeszcze użyć jakiejś maskary pogrubiającej, bo dla mnie ten efekt jest zbyt delikatny. Tutaj też nie mogę się czepiać, dlatego że no znowu miejmy w głowie, kto tworzył tą e, współpracę i zapewne jakiego efektu oczekiwał, czyli że to jest kolorówka z pielęgnacją, więc to nie będzie takich mocnych formuł, nie będzie bardzo mocno takiej, wiecie, zaznaczającej rzęsy maskary. Jeżeli chodzi o maskarę z Bell, którą bardzo lubię, to jest to ta i ona naprawdę daje bardzo fajny efekt, ma bardzo fajną szczoteczkę, bo to jest taka wąska stożkowa. Natomiast jeżeli chodzi o tę maskarę, to mamy tutaj owalną szczoteczkę silikonową. Tak wyglądają już wytuszowane rzęsy i czy to wygląda źle? Nie, natomiast mi brakuje po prostu tej objętości, więc jeżeli macie dużo rzęs i szukacie maskary, która faktycznie da Wam przede wszystkim wydłużenie, no to to jest fajna opcja. Kolejny plus jest taki, że ona bardzo ładnie się utrzymuje, nic się nie osypuje, nic się nie rozmazuje, więc pod tym kątem jest to naprawdę bardzo dobra maskara. No i przechodzimy chyba do produktów, które najbardziej Was będą interesować, bo słuchajcie, mamy produkt typu krem B B podkład. I to jest naprawdę coś unikatowego, dlatego że raczej nie wypuszcza się podkładów z twórcami, więc tutaj e, jestem naprawdę bardzo ciekawa też Waszej opinii, bo ja już swoją mam. I dokładnie jest to My Skin Feels Peachy B B Cream S P F pięćdziesiąt, więc super. Oczywiście nie jest to wystarczający S P F, żeby nosić go bez już takiego standardowego, ale jest to fajny dodatek i jest to produkt, który kosztuje czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tanie kosmetyki to już były, teraz no, ceny są jakie są, więc tutaj no, dla każdego będzie to cena inna, nie jest to mało, szczególnie patrząc, że jest to Bell, ale no jak widzicie, teraz na przykład mamy tą opcję jeden plus jeden, więc naprawdę można kupić te kosmetyki taniej. I kolejna taka ciekawa rzecz, y, to jest to, że jest to produkt dostępny tylko w dwóch kolorach. I uważam, że to jest zdecydowanie za mało, dlatego że ten najjaśniejszy kolor, który ja mam tutaj, jest dla mnie po prostu za ciemny. I szkoda, <laughs> dlatego że ja po prostu tego produktu nie będę używała, bo był taki czas, kiedy myślałam, że dobra, będę używała rozjaśniacza, ale mi się nie chce. Ja chcę, żeby mój makijaż szybko po prostu raz, dwa, trzy, gotowe i ja już wychodzę.
A tutaj niestety, wiecie, dochodzi i kolejny produkt, który musiałabym kupić, bo już ostatni rozjaśniacz musiałam wyrzucić, bo już mi się zepsuł, więc aktualnie nie mam, dlatego dzisiaj również nałożę bez rozjaśniacza, żebyście mogli też zobaczyć ten kolor. I dzisiaj nie używam żadnej bazy, czyli tak jak robię te takie standardowe testy, żeby Wam pokazać, jak sam ten produkt będzie wyglądał po całym dniu. Natomiast ja już sobie potestowałam ten podkład krem B B z bazą, więc też to Wam powiem już na podsumowaniu. No i jak możecie zobaczyć, on też jest taki dosyć żółty. Ja na przykład bardzo cenię sobie upiększacz z Glam Shopu, chociaż uważam, że mógłby, ta oliwka zero mogłaby być jeszcze trochę jaśniejsza, ale on ma dużo taki bardziej neutralny kolor. A tutaj jednak, jak widzicie, on jest taki bardziej też trochę oliwkowy, ale jednak bardziej żółty. Przeczytajmy jeszcze opis. Podczas gdy kremowa i lekka formuła ujednolici kolor Twojej cery i zakryje niedoskonałości, składniki aktywne będą jej jednocześnie pielęgnować. Intensywność krycia możesz budować, dokładając kolejne warstwy produktu. Wysoki S P F ochroni Twoją skórę przed szkodliwym promieniowaniem? Ciekawe, czy ten opis przeszedł przez ym, Martynę. Bo jest to dosyć ciekawe takie stwierdzenie, skoro wszyscy dobrze wiemy w tym świecie, a w świecie pielęgnacyjnym to już w ogóle, że ym, S P F z podkładu nie jest wystarczający. Tak wygląda opis produktu, a tak wygląda już ten krem na skórze, więc to, co mogę powiedzieć, po pierwsze widać, że jest bardziej żółty na przykład niż moje ucho. Ale zobaczcie nakrycie. Tutaj miałam takie mocniejsze zaczerwienienie, praktycznie jest ono niewidoczne i myślę, że ja tutaj nawet nie potrzebuję żadnego korektora dodatkowego. To jest odrobinkę bardziej widoczne, ale samo krycie, zresztą jak możecie zobaczyć, jest naprawdę bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o wykończenie, powiedziałabym, że jest ono takie po prostu naturalne. Ani nie jest matowe, ani nie jest rozświetlające. Sam podkład krem B B w odczuciu jest taki, powiedziałabym, bardzo neutralny, dlatego że on nie jest ani za bardzo wysuszający, ale też nie powiedziałabym, że to jest jakiś super lekki, nawilżający krem B B pokroju Missha Perfect Cover. To też nie jest coś takiego. Jeżeli chodzi o wygładzenie, to tutaj faktycznie w tym obrębie pory są mniej widoczne niż tutaj, ale sam krem B B na skórze wygląda naprawdę bardzo ładnie. I tak wygląda już ten podkład w całości nałożony na skórę. To jest zdecydowanie produkt lekki, ale jednak posiadający krycie. Widać go trochę na skórze, szczególnie jeżeli macie suchą cerę, bo ja taką mam. Teraz mamy jeszcze zimę, ogrzewanie, ja używam też cały czas retinalu, więc yy, no, ta skóra nie jest teraz w najlepszej możliwej kondycji. Natomiast starałam się dobrać dzisiaj pielęgnację tak, żeby ona była bardziej nawilżająca, więc zobaczymy, jak to wszystko się utrzyma i więcej takich moich pierwszych wrażeń powiem Wam pod koniec filmu. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o to, czy on zastyga, delikatnie.
Nie w pełni, nie jest też tak, że kompletnie nie zastyga, tylko właśnie tak troszeczkę. Bardzo ciekawy produkt to korektor pod oczy. trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i mamy tutaj napisane, że jest to korektor o intensywnym, długotrwałym kryciu, a jednocześnie naturalnie wyglądającym i lekkim makijażu. Mamy tutaj również S P F pięćdziesiąt. No i te same składniki, które były w podkładzie, które mają na-, nawilżać i tak dalej, i tak dalej. Więc ja również wybrałam sobie odcień jaśniejszy, bo mamy odcień i jeden, i dwa. I jeżeli chodzi tutaj o właśnie kolor już w tym korektorze, to jak możecie zobaczyć, jest on bardzo dobry. Tutaj kompletnie nie mam się do czego przyczepić, bo ładny ma odcień, nie jest za ciemny, nie jest za jasny, przynajmniej do mojej karnacji jest idealny. I tak wygląda jedna warstwa nałożonego korektora, więc jak widzicie, nie powiedziałabym, że ma bardzo mocne krycie. Dla mnie ma zdecydowanie wystarczające, on bardzo ładnie wygląda pod oczami, nie jest suchy, mm, nie wygląda ciężko, nie jest też jakoś bardzo mocno rozświetlający. Delikatnie, troszkę, powiedziałabym, że troszeczkę bardziej niż podkład, ale dalej wygląda naprawdę świeżo i lekko pod oczami. No to teraz przejdźmy chyba do tych produktów, które są takie najbardziej interesujące, czyli mówimy tutaj o mokrym konturowaniu. Mamy i bronzer, i róż. Róż był w jednym odcieniu, bronzer był w dwóch odcieniach. Ja oczywiście wybrałam ten chłodniejszy. Każdy z tych produktów kosztuje trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i taka jeszcze jedna rzecz odnośnie tych opakowań. Powiem Wam, że jak macie to wszystko, to to się strasznie myli, dlatego że zobaczcie, róże mamy praktycznie trzy. I ja tak na początku, jak właśnie testowałam te kosmetyki, o proszę bardzo, cały czas mi się to myliło, czy ja nakładam bron-, róż, czy balsam, czy korektor, więc fajnie byłoby, gdyby można było całe to opakowanie na przykład albo zmienić kolorystycznie, albo jednak troszeczkę je, em, odróżnić od siebie, no ale umiem czytać, <laughs> więc korzystam z tej umiejętności. Zacznijmy sobie najpierw od tego bronzera w kremie. Ja wybrałam odcień I Feel Sunkissed i jak ja go aplikuję? Ja po prostu wyciągam sobie go na rękę, rozprowadzam w ten sposób, gąbeczka i od razu lecę z aplikacją na skórę i on dosyć szybko zastyga, więc polecam, jeżeli też tak robicie, y, od razu sobie zabrać i szybko po prostu z tym kolorem pracować, bo tak naprawdę on po chwili tutaj już się nie da nic z tym zrobić i po prostu no nie przetransferujecie sobie tego koloru z ręki na mm, policzki. Oczywiście, że można też kropkami, natomiast ja jednak wolę w taki sposób, bo jest to szybsze, jest to łatwiejsze. No i co myślę o tych produktach? One, słuchajcie, zdecydowanie są takimi produktami hero w tej całej kolekcji. One są genialne. Jeżeli chodzi o formułę, jeżeli chodzi, zobaczcie, o kolor, to wygląda bardzo naturalnie, bardzo ładnie się blenduje, nie robi plam, nie rozwala podkładu, no po prostu wygląda przepięknie. Ten kolor z Bell na tyle bardzo mi się podoba, że po prostu będę go dalej w tej, tej formie używać. A jeżeli chodzi o ten róż, No to ja muszę Wam powiedzieć, że ja jestem w nim zakochana. Ten kolor jest po prostu przepiękny i też po prostu aplikuję sobie go na rękę. No spójrzcie, to jest, to jest cudo. I teraz ja wiem, że on może wyglądać strasznie, ale zobaczcie, jak sobie nabiorę na rękę, na gąbeczkę i zaraz wszystko ładnie rozprowadzę, to to naprawdę wygląda bardzo, bardzo naturalnie. Sama formuła też ani nie jest matowa, ani nie jest rozświetlająca. Powiedziałabym, że to jest taka lekka właśnie satynka. I ten kolor po prostu bardzo ładnie komplementuje moją karnację, dlatego on mi się tak bardzo podoba, bo ja nie lubię ani takich zbyt, wiecie, bar-, zbyt pomarańczowych, ani zbyt barbiowych, chociaż tutaj na ręce on wygląda tak, ale widzicie, jak na policzkach wszystko rozprowadzę, to to już no, nie jest aż tak intensywne. To jest właśnie taki odcień, który mi się robi, kiedy jest mi zimno na dworze. I ten róż od razu mogę powiedzieć, że on wolniej zastyga niż bronzer. No i zobaczcie, widzicie to glow? Właśnie o tym mówię, że to nie jest w stu procentach taki matowy produkt, ale on nie ma żadnych drobinek, więc to jest taka właśnie piękna satynka. Ja już wykończyłam swój makijaż, użyłam standardowych produktów, takich, których zawsze używam, czyli puder z Eveline, to jest ten Variete, Pat McGrath pod oczy, no i pomalowałam usta, więc, więc tak wygląda już skończony makijaż, więc na razie nic nie będę mówić i widzimy się wieczorem. Wracam. Myślałam, słuchajcie, że już nie zacznę nagrywać, dlatego że najpierw pluszak zaczął strasznie memlać, bo są po kolacji, a potem Misio zaczął odwalać, biegać w tą i z powrotem. Miśku, ty uważaj! Ale już się <laughs> uspokoił, więc mamy dwudziestą drugą trzy, minęło dwanaście godzin. Aha, jeszcze lampę mi przestawił, czekajcie. Dobra, już wszystko poprawione, więc możemy chyba przejść do podsumowania. I zrobimy to tak, jak się malowałam, więc pierwsza rzecz to ten balsam, znowu mam go na ustach. Naprawdę wolałabym, żeby to był produkt transparentny, wtedy zdecydowanie mogłabym Wam go polecić. Tutaj, no to po prostu zależy, czy chcecie ten kolor, czy nie. On mi nie odpowiada, ale może Wam tak. Kolejna rzecz to ta maskara, jest to bardzo trwała maskara, nic tutaj się nie pokruszyło, nic się nie rozmazało, ale po prostu efekt, który daje mi na rzęsach, jest dla mnie niezadowalający, więc to jest kolejna rzecz, której bym Wam nie poleciła. No i teraz przechodzimy do tego produktu i powiem Wam, że jestem zaskoczona tym, jak słabo się utrzymał w okolicy ust. Dlatego, że on już po, powiedziałabym, czekajcie, kiedy ja, bo ja dzisiaj byłam na paznokciach i jak wracałam z paznokci, to była godzina gdzieś siedemnasta, czyli miałam no siedem godzin na twarzy już ten makijaż I to już nie wyglądało zbyt dobrze. Teraz to naprawdę jak zajrzałam do lustra, to aż się lekko przestraszyłam. I mówię tutaj stricte o tej okolicy ust, dlatego że na czole uważam, że to wygląda bardzo ładnie, ten produkt jeszcze jest na skórze, ale znowu tutaj okolice, gdzie delikatnie mogłam na przykład zajechać szalikiem, też już tego podkładu tutaj właśnie w tych miejscach nie ma, więc na pewno nie jest to coś trwałego, to nie wytrzyma Wam ośmiu czy dwunastu godzin, niestety w takim fajnym stanie. W momencie, kiedy używałam go z tą bazą, było dużo lepiej, dlatego że ten podkład nie rozwalał się aż tak bardzo, nie ważył mi się tutaj w bruzdach nosowo-wargowych, tak jak ma to miejsce dzisiaj, bo tutaj to już po prostu no, są miejsca, gdzie ten podkład jest, a są gdzie nie ma i to naprawdę bardzo źle wygląda, bardzo nieświeżo. To z tą bazą coś takiego się nie działo, ale dalej po dwunastu godzinach widać było już takie lekkie zużycie tego podkładu. Natomiast przez to, że dzisiaj tak bardzo dobrze nawilżyłam swoją skórę, to nie czułam tego takiego efektu, że wolałabym, żeby on był bardziej nawilżający, bo jak widzicie, ja po całym dniu dosyć mocno się świecę, a w momencie, kiedy jednak używałam z takiej swojej standardowej em, pielęgnacji, którą używam na co dzień, no to jednak czułam, że ta skóra jest trochę przesuszona i nie czułam się komfortowo, więc powiedziałabym, że nie jest to produkt dla osób, które mają bardzo suchą skórę, no bo jednak będziecie uważały, że ten produkt za mało nawilża, trochę bardziej przesusza, nie ma to takiego nawilżenia jak upiększacz, nie ma to takiego nawilżenia jak właśnie takie typowo koreańskie kremy B B, więc myślę, że to bardziej podejdzie cerom normalnym. Boję się powiedzieć, że mieszanym i tłustym, dlatego że on wtedy może jeszcze szybciej spłynąć i zważyć się na twarzy, więc tak bardziej powiedziałabym, że właśnie takie normalne cery, albo jeżeli macie suche, ale nie przeszkadza Wam to, że podkład nie jest rozświetlający i nawilżający. Więc na policzkach, tutaj w tym miejscu, na czole, pomiędzy brwiami on wygląda bardzo ładnie, no ale tu średnio. Ostateczne moje zdanie jest takie, że nie jest to produkt, który ląduje w mojej topce. Raczej nie będę po niego sięgać. Mam naprawdę wiele innych podkładów, które wolę. Nie uważam też, żeby to był bubel. Wygląda ok, oprócz tej strefy, jakbym użyła bazy, no to dałoby się tak żyć. No ale też minus za tą kolorystykę. Kolejny produkt to ten korektor i on ma fajny kolor, ma fajne krycie. Nie powiedziałabym, że to jest korektor mocno kryjący, bardziej średnio kryjący, ale fajnie nawilża i ładnie wygląda pod oczami. Jedyny minus jest taki, że trochę wchodzi w zmarszczki bardziej niż takie moje inne korektory, które bardzo lubię, czyli czy to Golden Rose, czy Pirene, czy Hean, czy Nam, ten najnowszy Botox Like. On ma podobne wykończenie, podobnie wygląda pod oczami, ale jednak bardziej wszedł mi w zmarszczki niż pozostałe, więc znowu nie wyląduje wśród moich ulubionych korektorów. Ale po te produkty naprawdę warto wybrać się do Hebe, bo są po prostu cudowne. Zobaczcie, że ja cały czas mam je na policzkach, więc często się mówi, że właśnie te produkty do konturowania na mokro bardzo szybko znikają i nie ma ich już po całym dniu. dwanaście godzin, dalej jest bronzer, dalej jest róż. Ten odcień różu jest po prostu taki, no przepiękny. Rzadko spotykam się aż z tak ładnym kolorem i tutaj też bardzo doceniam ten kolor. E, czy mógłby być chłodniejszy? No oczywiście, wiecie, dla mnie wszystko mogłoby być chłodniejsze, ale jeżeli chodzi o produkt kremowy, naprawdę ma przepiękny kolor, bardzo ładnie to wygląda do mojej karnacji, pięknie się z nimi pracuje, bardzo ładnie się blendują, bardzo ładnie wyglądają na podkładzie, nie rozwalają go. No i naprawdę, no mogłabym tylko mówić ochy i ochy, naprawdę jestem mega zadowolona, mimo tego, że wolałabym inne opakowanie, ale no słuchajcie, nie można mieć wszystkiego, więc usatysfakcjonuję się właśnie tymi produktami. To jest chyba jeden z moich ulubionych kolorów, jeżeli chodzi o róż, bo wiecie, jest dużo różnych takich kremowych teraz produktów, ale ten kolor po prostu ma coś takiego w sobie, że to po prostu wygląda no tak super świeżo i pięknie. Więc jak możecie zobaczyć po tej całej kolekcji, tak naprawdę kupiłabym ponownie tylko te dwa produkty, pozostałe bym sobie odpuściła. Chyba że to, co Wam opisałam, zdecydowanie pasuje w Wasze preferencje makijażowe i będziecie z nich zadowoleni. No tutaj znowu, gdyby to był produkt transparentny, to byłabym super zadowolona i mówiłabym bierzcie, ale jednak ten odcień, powiem Wam, że w ogóle ja montowałam już tą pierwszą część i to nie rzuca się aż tak w oczy na kamerze, ale na żywo to naprawdę jest taki Barbie neonowy bubble pink róż, kolor. I ale te produkty naprawdę warto mieć, jeżeli akurat takich szukacie. Ja w ogóle jestem bardzo ciekawa Waszej opinii o formacie tego filmu, bo pierwszy raz nagrywam to w ten sposób, czyli całość w jeden dzień, ale macie tutaj zarówno test dwunastogodzinny, nie pierwsze wrażenie, ale test i e, taką od razu recenzję, jako że te kosmetyki po prostu testowałam wcześniej. Ja muszę przyznać się szczerze, że taka opcja była dla mnie dużo bardziej wygodna, bo ja sobie mogłam w swoim czasie, w dogodnych momentach przetestować za pierwszym razem te kosmetyki. Mogłam sobie od razu potestować z różnymi produktami, po prostu jak one się łączą z moją standardową no, kolorówką, kosmetykami, których używam. No i dzisiaj pokazałam Wam tak na surowo, czyli tak kiedy jeszcze nie używałam, więc też nie wiedziałam, jak ten podkład sam w sobie się zachowa, dlatego że zawsze używałam go z różnymi bazami, takimi przedłużającymi trwałość albo bardziej nawilżającymi, e, więc dajcie znać, co myślicie, czy taka opcja Wam pasuje, że wszystko nagrywam po prostu w jeden dzień. E, a teraz już będę kończyć. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się niedługo. Do zobaczenia! Pa!